Rozdział trzeci. Paralia, grecki odpoczynek.
Po wielu godzinach jazdy, mijaniu granic, postojach i rozmowach przez interkomy, w końcu dotarliśmy do Grecji. Powietrze było tu inne, bardziej słone, ciepłe, pachniało morzem i wakacjami. Nasz pierwszy przystanek to Paralia, turystyczna miejscowość położona tuż nad samym morzem. Hotel, który wybraliśmy, stał tuż przy plaży, a z okien restauracji można było oglądać rozbijające się o brzeg fale. Byliśmy zmęczeni i głodni, więc postanowiliśmy zostawić motocykle tuż przed wejściem do hotelu, choć ulica była przeznaczona tylko dla mieszkańców. Nie zdążyliśmy jeszcze dobrze zejść z motocykli, gdy pojawiła się grecka policja.
O nie.
Mruknął Kuba, patrząc niepewnie na mundurowych. Policjanci podeszli do nas, spojrzeli na nasze polskie rejestracje i przez chwilę rozmawiali między sobą. Wszyscy zamarliśmy, ale kiedy powiedzieliśmy, że jesteśmy gośćmi hotelowymi, uśmiechnęli się i powiedzieli tylko:
Enjoy your stay.
Od tej pory wiedzieliśmy, że Grecy naprawdę lubią gości. To były chwile relaksu, odpoczywaliśmy od jazdy. Jedliśmy świeże ryby w tawernach z widokiem na morze, piliśmy zimne lemoniady i leżeliśmy na gorącym piasku. Czas płynął tu wolniej. Każdy z nas miał wreszcie chwilę, żeby porozmawiać, popływać albo po prostu poleżeć i słuchać szumu fal.
Tato, a czy kupiłeś mi coś z tej podróży?
Oczywiście. W Paralii kupiłem ci prezent. Mały, zabawkowy grecki paszport i trzy maskotki Sonika. Żebyś miał pamiątkę z tej wyprawy, nawet jeśli jeszcze nie mogłeś jechać razem z nami. W Paralii przygoda mieszała się z relaksem. To było idealne połączenie na początek greckiej przygody. W trakcie pobytu zrobiliśmy również krótki wypad na Olimp, który był niedaleko.